Siema, siema, z tej strony Bazyl. Z okazji trzydziestu subskrypcji na moim kanale, już jest nawet powyżej, ogłaszam kolejny konkurs, yy, w którym do wygrania będzie postać na serwerze Exalion. Mm, serwer teraz jest bardzo popularny, więc myślę, że chętnych będzie dużo. Yy, do wygrania F M S-ik, do zmiany, zawsze coś wart. Chciałem, żeby było lepiej, ale jak zwykle zmieniło na gówno. Hełm byle jaki taki do wy-, do zmiany. Zbrojka, no to coś już w tym pobijecie. Budki pod V dwa, takie na omdlenie coś zrobione. Tutaj bransoletka tak samo, ebony są słabe, ale łatwo wykuć na dziewięć. Dlatego tutaj nie gram. Spodobał mi się inny serwer, Hillstar, y, na którym będę grał od jutra. Jutro będzie odcinek na moim kanale z tego serwera. Serwer bardzo fajny, więc na niego Was zapraszam. Y, linki, prezentacja będziecie mieć w opisie. Mm, to na tyle, co, no, to na tyle, y, co możecie wygrać. Y, teraz zasady konkursu, czyli co i jak trzeba będzie napisać. Mm, po prostu trzeba będzie napisać na przykład informację, jeśli bym o czymś zapomniał. Na pewno będzie to w opisie. Mm, to tyle. Zapraszam Was do brania udziału w tym konkursie. Yy, myślę, że nagroda jest w miarę spoko. Mm, konkurs potrwa tydzień. Tydzień albo osiem dni. Jeszcze się zobaczy. W opisie będziecie mieć wszystko, mm, co i jak. Więc siemanko, pozdrawiam Was wszystkich. Widzimy się na odcinku z serwera Hillstar.